Ilkay Gundogan zostanie na jeszcze jeden sezon w Manchesterze City, przynajmniej przy założeniu, że nie zostanie <laughs> sprzedany i sam nie będzie chciał odejść, bo jak podał Pep Guardiola, kontrakt Niemca został automatycznie przedłużony o kolejnych 12 miesięcy po tym, jak Gundogan zagrał w wystarczająco dużej liczbie spotkań w barwach Manchesteru City w tym nieudanym sezonie. Sam Ilkay wygląda ostatnio trochę lepiej niż na początku sezonu, co jest jakimś tam, powiedzmy, pocieszeniem dla The Citizens. Będzie brakowało w przyszłym sezonie Kevina De Bruyne. Zakładam, że będzie też trochę innych przetasowań w drużynie i oczywiście Manchester City potrzebuje świeżej krwi, ale to też nie jest tak, że należy się wszystkich pozbywać. Trochę doświadczenia w szatni, trochę obycia z klubem jak najbardziej się przyda i w tym kontekście wydaje mi się, że Gundogan, który raczej nie będzie rościł sobie prawa do tego, żeby grać w każdym jednym spotkaniu, będzie bardzo sensownym uzupełnieniem składu. No, trzymam kciuki, że będzie zdrowy też, bo to jest chyba dla tego piłkarza w tym wieku zwłaszcza największe ryzyko. Poza tym, wiadomo, klasowy kopacz piłki.